¡Vamos todos a cantar!
Ea, ea, cogida la cintura, moviéndonos los dos. Eo, eo, ea, ea, bailando este ritmo.
Cześć, tutaj TvTuRkUsTv, a to jest kwadratowa ściema. A więc zaczynamy. W dzisiejszym odcinku będzie to przeprowadzka, gdyż znalazłem fajne miejsce na domek. W ogóle sporo rzeczy znalazłem. Znalazłem fajne miejsce na domek, złoże węgla, które wykopię poza filmikiem i fajne cave. Dobra, trzeba zabrać. Co jest? Co jest tutaj zbędne? Wrzucę tu trochę kobla. Żwir. Trochę musi zawsze zostać. Cobblestone'a się zawsze się do czegoś przyda. No i tak. No <laughs> chyba z tego ogla niestety nie korzystałem w ogóle. Dobra. No bo tak jak mówiłem, lubię biomy śnieżne, ale tak, nie na to, żeby tam zamieszkać, no bo to jest znaczy kłopot. Miałem na serwerze domek w biomie śnieżnym i <laughs> no przestałem grać na tym serwie. Ale dlaczego? No dlaczego, tylko że miałem biomie śnieżnym pewnie. Ale to jest nieprawda. Dlatego, że ktoś się mi wkradł na konto. I rozwalił naszą gildię. Dobra. No. No to już coraz bliżej jest na miejsce na domek. O, mam w ogóle sporo skóry, aż 11. Się przyda właśnie do dekoracji domku. Wezmę trochę tego. Kwiatków. Też się przydadzą. Dobra. Co? Lol, zbagowana woda. O, tu też jest węgiel. Są cave'y. No.
No. No i tak. Domek chciałem wybudować gdzieś tutaj. Tak. No i to tyle. No bardzo krótki filmik, to jest przeniesienia, ale już niedługo pewnie pojawi się filmik, gdzie będę robił domek. Dobra, więc cześć.